Ym, wypróbuj nowy tryb przeplatanki. Nie. Jak to usunąć? Z jak Blizzard coś tam zrobi, nikt tego nie chce grać. Wszyscy chcą grać tylko w ustawkę i tyle. To jest jedyny sensowny tryb. Tam pod zwiastunem zwiast Gothica sześćdziesiąt procent komentarzy jest po polsku. Ciekawe. Czekaj, po Baldurze, jak skończę inne gierki, znowu będą takie se... No jest problem, się skończy dobrą grę. Baldur jest raczej dobry. Ile on powstawał? Kurde. To jest imba postać. To jest słodkie. Kurde, Ratchet jest oficjalnie spierdzielony. Gaben zakazał używać w Ratchetie Nvidii. Eee, mówimy oczywiście o Linuxie. I jest, jest duży problem. Ostatnia aktualizacja zepsuła dużo. Więc nie mo- możemy chyba bez ray tracingu grać. Tylko sześć lat robili Baldura. W tym w kilku siedziałem, chyba w feriach chyba z dwa lata siedział. Ale nie, to ten czas leci, więc mógł nawet dziesięć lat. sześć lat to nie jest zły czas. Też mi się wydaje, że tam pewnie to było przygotowane już dużo, dużo wcześniej.
Siedmiu nowiutkich przeciwników. Wszyscy gotowi?
Oj, ten ludzik się odradza i nie jest tragiczny, ten jest upośledzony, to jest słynny człowiek, którego znamy. W, w grze mamy tak, demony, kolco zwierzę, nieumarli, smoki, żywiołaki. Bardzo, kolco zwierzę jakby wypaliły. Zobaczymy, co będziemy grać oczywiście na tych.
To maleństwo jeszcze ci się przyda. Zobaczysz.
Przydałby się kolcozwierz, żeby mieć ze trzy karty. Zobaczymy. A ty jesteś kim? A gdy sprzedaż dostajesz, okej. Czekaj, że sześć lat tyle co Cyberpunk. Jezu, Cyber.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
Okej, nikt nie wygra, nikt nie przegra.
Mam tu dla ciebie prawdziwy gang świeżaków.
No i co? Musimy jeszcze wytrzymać dwie kolejki i będzie fajnie.
Że Cyber chyba siedem. Dobre pytanie, ile Cyber powstawał. Jeszcze parę lat i się skończą ludzie Enda. Liczę, że będzie jakaś historia prawdziwa. Kupiłbym książkę nawet. Nie, książki nie. Książka to jest kurde bez sensu. Ale obejrzałbym jakiś dobry materiał. Czy jestem napalony? Pyta pan Cemnik. Jezu, kto to tym steruje? Na D L C do Cybera? Nie. Mam zero dobrych... Nie, no, Cyber działał, ale... Cyber to był taki niedosyt wszystkiego.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
Skurczysyn, przeżyje wszystko. Że będzie więcej... E, co tam jest?
Głowa do góry. Zdarza się nawet najlepszym.
Co to napisałeś? Poczekaj, Kenał? A Keanu, Jezu. Tego gościa z Ameryki. Ten koleś, można go przehandlować na dobrą istotę. Zobaczmy, kogo wylasuję. Odkryj zadanie. Wykonajmy osiem złotych. Krzyk bojowy. Proszę, proszę. I kto tu będzie? Ty, gdy zginie z prowokacją ziomek. Ty dasz wszystkim. To kurde, jakby ten nie kusił, to ten sprawi, że dostaniemy dwa kryształy.
Też mi się nie podoba. Masz tu trochę złota za fatygę.
Bo on zginie.
I na... Wybrałbym dokładnie tak samo.
No i są z przyszłości.
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
Nie, nie są z przyszłości, są z dupności. Co, że D L C do Wiedźmina trzy są sto razy lepsze niż podstawka. Ale to już nie jest ta firma, tam nikt nie pracuje, kto pracował, tak? To jest tak, ludzie myśleli, że tak, BioWare jest magia. A to nie no, tam już nikt nie, nie pracował z tych starych ludzi i...
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Pytanie. Kup e, dużo stronników, daj dwadzieścia kart, wtedy dostaniemy na na dudziarka. E, agonie są aktywowane jeszcze raz. Czy to jest podniecające? Gdy kupisz stronnika, dajemy jeden. To jest, to jest dobre, tylko trzeba to ciężko uzyskać. To jest bieda. Agonie aktywowane są dwa razy. Z tego mogą być jaja, nie wiem, czy to będzie dobre, ale weźmiemy to. Jakby nam wylosowało dobre karty, choć daj tu coś fajnego. Co ja muszę zrobić w ogóle? Eee, stronnicy w karczmie. Okej. Zastąp jeszcze przyzwij trzech muminów, a musimy zrobić... Dodaj dwadzieścia kart. Zastąp, zastąp. Co? Biedniej się nie dało, będę szczery.
Przyzwij rękę. A to jest potem jakieś mocne. Kurde, no smutne wyszło, ale...
Mam to z drugiej ręki!
A, komu to dać? A masz. Skoro w C D nie pracują pan kanalizacja albo pani kanalizacja, starzy specjaliści, w BioWare'ze nie pracują specjaliści, w Blizzardzie też nie pracują. Czy gdzie się podzieli? Nie wiem, pewnie porzucili gierkowo, tak? Pewnie kurde siedzą w jakimś tym jachcie i spokój, tak?
Nie mów innym, ale trzymam kciuki za ciebie.
Bańka się kończy. Było taki właśnie moment, zastanawiam się człowiek, kto finansuje te gry. Okazało się, że frajerzy z giełdy, tak? Czy tam, którzy, którzy kupili wspaniałą wizję tego, że... Którzy kupili wspaniałą wizję tego, że wszystkie gry będą Wiedźminem trzy i podbijemy świat, tak?
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Kurde, jakie wspaniałe karty bym powiedział, ale...
Świetnie. Teraz mogę ci załatwić potężniejszych stronników.
Okrzyk bojowy, osiem złotych. Ciekawe, jakie są zadania. Prowokacja, agonia, ludzik najbardziej na prawo staje się złoty. I to by było bardzo podniecające, gdyby się stawał złoty. A jaki rodzaj stronnika? Nieumarły, nieumarły, piesek, kotek. Eee, zadanie kusi, ale weźmiemy tą babę, zobaczymy, co ona da.
Jestem teraz starszym odkrywcą.
I ona jest, dodajmy, że ona jest z najbardziej na prawo, czyli ty. Czyli będziemy dostawać więcej tych kryształów, a jak dostajemy karty w postaci krysz-, kryształy w postaci kart, wykonujemy zadanie. Jak wykonujemy zadanie, agonie wykonane są dwa razy, czyli dwa razy karta stanie się złota, albo dwa razy przyzwiemy tak zwaną rękę. Moim zdaniem sytuacja jest tak zwana win-win. Eee, pakujemy więc... A co, zachowamy się na bossa. Zrobieniem Cyberpunka pisze przez siedem lat to bzdura, bardziej skupili na E trzy.
I jeszcze możesz się odkuć.
A to, to wiadomo, że to jest zagadka, co, Cyber, co tam C D P robił. Co znaczy robić, nie? Uwaga, jesteś złoty. Dwa klejnoty. Pierwszy zdech, raz, dwa, raz, dwa. A to jeszcze nie jeden, jeszcze drugi zdech z prowokacją. Pam. I to się nabija naszego tego. Jezu, jak coś wychodzi, to czasami jest ten ręka. To tyle dało.
No i mamy pa. Jakby znaleźć teraz ludzika, który nam pakuje te kryształki, to byśmy mieli ich nawalonych.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Okej, więc tak. Moim marzeniem jest, że to mamy... Dam tobie, bo cię szanuję. Dwie. Eee, to jest słodkie, mam jeden do zdrowia. A pomsta to jeszcze słodsze. Gdy przy sprzedaży stronnika otrzymuje jeden, ty, ty otrzymujesz, tak? Nie lubię cię. Pomsta brzmi dobrze, akurat mamy taką build pod pomstę.
Grymdarda! Dobrze wykorzystajcie swoje szkolenie!
Ty jesteś nic nie warty. I potem wejdziemy w gęstość, weźmiemy kogoś z dziewiątej gęstości. A ty jesteś z tak zwaną tą, to zatrzymaj.
To maleństwo jeszcze ci się przyda. Zobaczysz.
Ci będą przynajmniej dopakowani zdrowotnie, co jest dla nas ważne. Zdrowie jest ważne. Oj, ponieważ będzie dużo kart, to wydajemy wszystko na co. Kogo najbardziej kochamy? To chcę, żeby ta kobieta umierała. Oni z nami chwilę zostaną, a ty też zostaniesz, bo jesteś pomścikiem, więc... Może ty, może ty, może ty, może ty. Macie teraz wszyscy macie umrzeć. Ręka z prowokacją czeka. Ty zmieniasz się w złoto. I raczej, raczej nam się przepełni niestety ręka ze złych wieści. Czy był Baldur dzisiaj? Nie. Dzień dobry, późno wbiłem. Możemy jeszcze StarCrafta po ten.
Świetnie sobie radzisz.
Patrz, świetnie idzie. Co to jest? Twór przebrzyda? Czy zmienia tak? Ciekawe. Czekaj, zmienia tak? Agonia przyzwij nieumarłego kurczaka. Nieumarły kurczak. I wiem. Okej, no już niestety, tak teraz niestety się kończy ręka, jak było. I dostajemy jeszcze raz. A, agonie są dwukrotnie aktywowane, czyli... Czyli Pawełek... <laughs> Sayonara, pando. Krótko mówiąc, nie wiem, co kim ten nieumarły kurczak. I niestety... Przedobrzyłem. Jakby jeszcze był ten handel tymi kartami. Kamil Kurczak. To zwykły kurczak? Nie umarł faktycznie. Zjadłem kurczaka. Kurde, jestem głodny. Jezu, Dunowski P S V R dwa.
Twoi stronnicy pokazali, co potrafią.
Tak, kojarzę P S V R dwa, bo śledzę Reddita, który poświęconego jest ten. Dobra. Ty, kobieto, sobie to zażyj. E, może weźmiemy ciebie.
Właśnie tego było ci potrzeba.
Jest! Skąd ona się wzięła? Aha! Lol. Czekaj, czekaj, może wyskoczy ktoś. On się dostaje, tak?
Na koniec mnie to nie interesuje. Daj smokowi. Mam jakiegoś smoka? Nie. To mi się zawsze podobało, ale tego nie używamy.
Kto to zrobił?
Kto to zrobił? Czy tak, tego nie potrzebujemy tak czy siak.
Czary czy nie czaisz?
Carycy nie czaisz. Czyli ty musisz zdec. Sprzedałbym akurat tego. A, zobaczmy, tutaj mieszka. A żryjcie to. Jezu, Karolek.
Tylko nie spoczywaj teraz na laurach.
Sorry. Chyba akurat powinno ten... E... Dobra, tak nie wszyscy zginą. Wszyscy tak zginę. Ty musisz zginąć. Dajesz nam... Pa. trzy jeden już. To będzie dobra partia. Okej, ee... <laughs>
Gotów, by powstać.
To trzeba szybko wydawać te pieniądze. Okej, czyli boskie tarcze są przyszłością, bo z boskimi tarczami będziemy walić. Czy ktoś Oculusa kojarzy? Ach, Zuckerberg, nie? Miły człowiek. Nie wiem, co się dzieje. Tak.
Nieźle sobie radzisz.
Tak to mówią, dobry ludzik i do przodu.
Oby tak dalej.
E, Okej, musimy sobie wydać te, więc damy tutaj śwince, mojej ulubionej. E, to będzie dobre, bo ten, teraz ty co robisz, nie wiem w sumie.
Jesteś na liście gości?
Czy jesteśmy na liście gości? Okej, zobaczmy, jaki jest ludzik z tego. Z, gdy zginie, otrzymaj go ata. Ciekawe. Za każdym razem prowokacja, agonia, przyzwij i otrzymaj. Proszę, proszę. Stronnik z okrzykiem bojowym. Dostajemy w sensie dwóch stronników z okrzykiem bojowym, jeśli dobrze liczę. Eee, otrzymujesz zabójcę, się zabił. Czy otrzymuję dwie kopie i co porobię ten... A, dobra. Czy raczej nam się... Kurczę, nie starczy nam niczego teraz przy tym... Ty jesteś, daj nieodrodzonemu nieurodzenie. Eee, nie wiem co robić. To jest boska tarcza, ona jest podniecająca. Tylko musicie ginąć, tak świnia. Ty będziesz dobrą kartą, będziesz, będziesz omijała ten, z ciebie jakoś dopakujemy. Ty co robisz? A, pomsty jeszcze są w ogóle, zapomniałem o nich. A ty po co żyjesz?
Myślę, że masz spore szanse na wygraną.
Dalej po co? Mogłem dać zamiast tego.
O, jest, jest złoty, teraz jest tak... Zgincie, gincie! Nie chcę umierać. Okej. Tylko teraz tak, ty musisz zginąć. Oj, oj, oj. Halo, proszę ginąć. Jest. Co za syf. Oj. I tutaj zabić... Hej, co z tą babą? Proszę tą za babę zabić. Dziękuję. Tempest Rising, demo jest dostępne, dziesięć giga. To będzie na w poniedziałek się pobierze. Oj, zabijam go, niestety. Właśnie to jest najsmutniejsza postać.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Okej, kogo nie kochamy? No tego, stronniki z okrzykiem bojowym. Okay, to już jest nie, to już nie jest fajne. Mam jakiegoś smoka? Nie. Eee, to mnie zawsze cieszyło. Tutaj tak, tak mam za dużo tych kryształów, więc ten... Czyli ty se wejdź. Zjedz to. Będzie pierdzielnięcie, nie? Z, z, gra z mula.
No, i w skrócie tak dokonałam żywota.
Kogo mniej kocham? Przyzwij otrzymaj losowego stronnika okrzykiem bojowym. Okrzyki bojowe nie są złe, bo to w sumie jest rękę. Jeszcze jakieś, żeby życie miało tak zwany smaczek. Eee, czy masz towarzysza twojego swojego przeciwnika? Nie wiem, co się dzieje, ale dam to, bo to jest...
Prawdziwa świecunia to w serduszku świecunia.
O, patrz. Nie wiem, to sobie...
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
Aha, miała być ta baba, dobra. Uwaga. Skurczysyn, elegancko załatwił, ale to nic. Się już nie odrodzi. Tą świnię musicie zabić. O, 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 o. I to są fajne karty z okrzykiem bojowym. Ile tam zadaje już? pięć, jeden, siedem, jeden. <laughs> A i dostaną jeden plus.
E, no i co tam masz? Na koniec twojej tury daj stronnikom bez prowokacji jeden. No fajna umiejętność sobie wybrałeś, fajną. Czyli baron byłby dobry.
Naprawdę dobrze ci idzie.
Kurde, dobra. Mamy miejsce dla bezpieczeństwa, masz tutaj babo. Czyli boskie tarcze będziemy potrzebować ogólnie. Czy my tego chcemy? A ty jesteś bez sensu, tak? Ty mnie zdradziłeś wręcz, powiedziałbym. Zjadł Pawła. Odwrócona sytuacja. Normalnie Paweł zjada. Okrzyk bojowy. Fajne. A wejdźmy w gęstość, co będziemy robić?
No i teraz interes ruszy jak z kopyta.
E, no i co? Weźmiemy sobie tego gościka z jajami. Przyzwij trzech. Gdy sprzedasz tę kartę, zakręć, uwielbiam kręcić kołem. Uwielbiam kręcić kołem tego i ok tego. Okej, na kim nam zależy? Na kim nam zależy? To musi umierać. To musi, wy się musicie umierać. Ty masz masakrować. Ty masz masakrować. Czy pasowałoby jego ozłocić? Bo on niepotrzebnie... Ta baba jest bez sensu, tak? No w sumie... Ty pomsta. Jakby, jakby zamienić raz sytuację i mieć teraz złote pomsty. Zobacz, można zaorają. Że wygranko. A, musimy mieć więcej boskich tarcz. Mamy dobre kryształy. Tak, nie mamy, nie mamy takich ważnych kart, prawdę mówiąc.
Wszyscy mają cię na celowniku.
Wszyscy mają na celowniku.
Uważaj!
Co robi ten baba? Ona sprawia, że kryształy dostają jeden do ataku. O patrz, on ma takie dwie.
Dobrze wykorzystajcie swoje szkolenie!
Proszę, proszę bić ten. I teraz pomsta, mają plus dwa do zdrowia. Dostają... O, to jest, ten jest fajny. Ty, przeżyje. Szkoda, ale my będziemy rosnąć. dziewięć już dają takie te.
Pamiętaj, co się nie zabije, to cię wzmocni.
O! Moim zdaniem on byłby fajny. Bo on by zabijał najsłabszego. Moim zdaniem to jest dobra opcja. Tak, ale zobaczmy tak. Jezus, ja mogłem najpierw tak, sprzedać tego. Przecież jakby zjedli wszystko, no, będą jakieś jaja. Sekundę. Żałosne. No ale cóż zrobisz. Okrzyk bojowy, za każdego bla, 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 na koniec twojej tury... Czekaj, daj stronnikowi. A ty nic nie tracimy. Na koniec twojej tury daj losowemu przyjaznemu stronnikowi. Eee, losowemu, statystyki równe twojemu poziomowi. Bez sensu, twoim stronnikom do ataku. To jest to, że ona jak istnieje, takie coś ma, tak? Dobrze rozumiem?
Moje dzieci pożrą twoje kości.
I sprzedano to syf, syf, syf. Moje dzieci żrą twoje kości.
Co ty gadasz? Okej. Eee, świnki, prosiaczki. Jakby znaleźć... Jest taka świnia czargla. Ona by nas totalnie podniecała. Jak widzimy, Blizzard nam losuje karty z pierwszego poziomu. Ten ziomek jest bardzo podniecający, bo on ma tak zwaną boską T.
Przestańcie wreszcie!
Oj. Przynajmniej aktorzy się wyżywają.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
Świnia z tymi, ten, ten, co ty robisz? Zagrasz to z takie do pakowania.
Żadnych negocjacji, żadnych więźniów!
Baba to...
Zobaczmy, czy uda ci się utrzymać prowadzenie.
Jezu, bardzo ładne misko, tak. Ojej, co on zrobił? Jest liderem. A przywołuje sobie ludzika, bardzo ładny. Fajnego miałeś ludzika, Brian. Tą kobietę trzeba zabić, halo. Oj, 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 to jest dobre. Mech dam coś, tylko nie mam mechów chyba. Proszę ozłocić elegancko. I jest są kryształki o wartości jedenaście plus jeden. No okej. To był, kto to był w ogóle? Nie zwróciłem uwagi, to był lider? Nieważne.
Nieźle sobie radzisz. Oby dalej.
Dwie takie baby z tarczami, one by robiły ładny ten... Ogólnie boskie tarcze są... Aha, moment, tylko się... Teraz, zaraz, zaraz. Ty dostajesz to. Ty dostajesz to. Czy ty jesteś sensowny? Trochę już nie. Bardzo, bardzo grubiłem oczywiście, tak żeby nie było, ale...
Podążam za mroźnym wiatrem.
Zobaczmy, kogo dają jeszcze w tym, w promocji. To jest słodkie. Na koniec daję swojej tury jeden, dwa. Powiem szczerze, bieda niestety. Weźmiemy to i grzebiemy. To jest bardzo podniecająca postać, bo ona się odradza, ale odradza się nie w tej samej postaci, z której przyszła. Więc trochę jej nie kochamy. Przecież nie pamiętam, czy coś zostaje. Zostaje jej atak? Kurde, nie wiem nawet. Weźmiemy, szanujemy boskie tarcze ogólnie. Gdzie czargla? Świnia kwadratowa. Gdzie tam zostało? Czekaj, to ty wchodź tutaj. Odrodzenie mech demon. Ktoś tu jest takim demonem? Nie. Odrodzenie wspaniałe by to było, mieli takiego ludzika. Okej, kim zagrać? Ty jesteś bez sensu.
Kici, kici, koteczku.
Dobrze kombinujesz.
Chilluję.
Mam
Wszyscy mają cię na celowniku.
nadzieję, że nie było Chargli.
Uważaj!
Dawaj. Ona jest bez sensu już, tak? Trochę. Bo to tylko sprawia, że ten, ta retro karta... Ty, duzi są. O. I na szczęście uratował... <laughs> No. A, bo ty, ja w ogóle jeszcze żyje taka kobieta, która ona cały czas ma tą... Na ciuli ty żyjesz.
Nieźle sobie radzisz. Oby tak dalej.
Proszę, jest Chargla. Super. Chargla nam dużo ułatwi, bo nie będziemy musieli inwestować.
Konkretna będzie ta twoja armia.
Eee, jeden do końca życia, no to też nam do końca tego, dobra.
Też mi się nie podoba.
Jeszcze pogrzebmy sobie, może coś fajnego będzie.
Masz tu trochę złota za fatygę.
Teraz każdy klejnot to jest trzynaście dwa, to nie jest dużo. W tej grze to są totalne kosmosy. Dajmy takiego ludzika śmiesznego. Eee, daję mu dwa dwa, zabierz drugiego z niego walki, okrzyk bojowy. Śmieszne, czekaj, czemu jest tego... Co? O.
Jesteś o stronnika do tyłu i o złoto do przodu.
Wypatruję wrogów!
Towarzysza.
Jestem teraz starszym odkrywcą.
Kurde, to, to musiał być towarzysz, nie mogę to być Chargla, więc nie zrobiłem aż tak złego.
Kroczysz po uświęconej ziemi!
Dobra, to tak, macie tutaj. W sumie można by się go pozbyć już. I tej też się by można było pozbyć.
No śmiało, wynajmij sobie któregoś.
A na przykład mieć to. To Chargla nam tutaj dużo załatwi. Tak, to, że nie będą złoci, no to co to zmieni?
Prosto w cel.
Kurde, zobaczyłem tego i wtedy byśmy dostawali więcej kryształów.
Wszyscy mają cię na celowniku. Uważaj!
Ech, kurde, szkoda. Dobra. Patrz, ma tego. Agonię większe. Fajne, ma duże karty, ale... Charlie jeden w lewo. Czemu? Kurde, coś nie... Najgorsze, że tak naprawdę nic nie zrobiłem. <laughs> Dało dobre karty i tyle. Dobra, zróbmy do sześciu tysięcy i... Która jest?